Dzisiaj testowaliśmy dla Was piłkę Champions League, tegoroczną Adidas Finale. Ogólne wrażenia piłki. Piłka przede wszystkim stabilna w powietrzu. Wyuderzenie z typu knuckleball praktycznie niemożliwe, tylko chyba dla perfekcjonistów. Piłka perfekcyjna do gry na mecze, bardzo stabilna, bardzo dobrze trzyma się nogi, co trzeba zauważyć poprzez tą strukturę praktycznie, która jest na całej piłce. Jeśli chodzi o strzały, dzisiaj mieliśmy troszeczkę mokro, piłkę ciężko oderwać od ziemi, ale ogólnie piłka średnio szybka, nie jest najwolniejszą, jaką graliśmy, jest również, nie jest również najszybszą, jaką mieliśmy. Z dziesięciu punktów dałbym jej siedem, nie jestem jakoś fanem piłek Champions League, ale solidna piłka, jeśli ktoś chce mieć piłkę uniwersalną do strzelania, do gry w nogę, z przyjaciółmi pograć, naprawdę polecam. Ale jeśli ktoś skupia się na nagrywaniu filmów, free kicki, inne sprawy, tak jak my, to jak najbardziej na nie. Ogólnie polecamy.